Canon dzisiejszą premierą zaskoczył sporo osób, bo no ja osobiście się nie spodziewałem, że pojawi się 16-28 w wersji f2.8, chociaż można by troszkę podejrzewać takie podejście Canona ze względu na to, że niedawna premiera 28-70 f2.8, no i teraz ten obiektyw, który tak naprawdę wypełnia lukę między, nazwijmy, tanim obiektywem 15-30 od 4,5 do 6,3, no i oczywiście drogą L-ką 15-35 f2.8, więc tutaj mamy tą jakby lukę zapełnioną. No i teraz pojawi się obiektyw, który tak naprawdę jest dosyć poręczny, bo bardzo ten rozmiar jest porównywalny z obiektywem 28-70 f2.8, więc tutaj naprawdę jest to fajne, kompaktowe, szczególnie dla filmowców. No i jest to taka namiastka dla osób, które na przykład są w innych systemach, to jest taki odpowiednik, podejrzewam, Tamrona 17-28. Oczywiście cena jest wyższa, no ale trzeba pamiętać, że to jest obiektyw jakby bezpośrednio od producenta danego systemu. No i mamy tutaj stabilizację, gdzie Tamron czegoś takiego nie oferuje. Tutaj na pewno nie jest wewnętrzne ogniskowanie, tylko zewnętrzne, więc też trzeba się z tym liczyć, że może to powodować zasysanie brudu, chociaż Canon tutaj twierdzi, że jest to obiektyw, który jest uszczelniany. Mamy więc z tyłu to uszczelnienie, chociaż jak to u Canona niestety nie dołączają osłony, więc to jest już według mnie trochę śmieszne, bo w Polsce wyceniany ten obiektyw jest jakieś tam 5890, coś takiego, no liczmy 5900, więc jest to spora cena, szczególnie, że Tamron na przykład kosztuje około 3400, więc no 2000 więcej ponad. No ale myślę, że jak będą jakieś cashbacki czy jakieś wiosenne promocje, to ten obiektyw może być takim fajnym kąskiem dla osób, które gdzieś tam wyjeżdżają. Ja obecnie, jeśli chodzi o szeroki to tutaj zakres, to korzystam z obiektywu 16 f2.8, czyli tej takiej małej stałeczki, którą zabieram też na wyjazdy, więc ja prawdopodobnie raczej tego obiektywu nie będę potrzebował, tego 16-28, ale dla osób, które filmują, myślę, że jest to fajne, że ze względu na to, że mamy jakby, jeśli będziemy mieć też obiektyw 28-70 f2.8, no to przy zmianie obiektywu nie będziemy musieli na nowo gimbala na przykład wyważać. No i ten obiektyw też jakby nie będzie zajmował nam dużo miejsca w torbie czy plecaku, dlatego na pewno jest to bardzo dobra konstrukcja. Patrząc na tutaj tabelki, jeśli chodzi o ostrość, jest naprawdę bardzo dobrze. Jest to bardzo zbliżone do tego, co mamy z obiektywu serii L i tutaj na pewno lepiej wypada niż ten budżetowy, nazwijmy 15-30 mm. No i tutaj one są bardzo zbliżone, jeśli chodzi o wagę, więc tutaj tam około 450 gramów to naprawdę jest niewiele, patrząc na to, co nam ten obiektyw oferuje. Na pewno tutaj ta cena, wszyscy będą patrzeć na to, bo no nie ma co ukrywać, że w tej cenie możemy znaleźć na przykład używany obiektyw 16-28 serii L i to jest obiektyw tutaj trzeciej generacji EF, który możemy podpiąć przez adapter. Więc tutaj w tej sytuacji Na pewno będzie sporo osób podpinało na przykład stare obiektywy przez adapter, no bo w tej cenie mamy obiektyw f2.8, no jakby serii L, nie? Więc tutaj też warto na to jakby zwrócić uwagę. Co do samej tej konstrukcji naprawdę jest bardzo fajnie. Wydaje mi się, że jest to udany zabieg Canona w wejściu właśnie w te, nazwijmy, troszkę tańsze obiektywy, nie serii L. Oczywiście mamy tutaj ten silnik STM, więc on jest troszkę wolniejszy, chociaż do filmowania nadaje się bardzo dobrze, pod względem takim, że te przejścia będą gładkie. Jeśli chodzi o focus breathing, no to mamy tutaj można w menu aparatu po prostu tą funkcję włączyć. Jest to wtedy troszkę lekki crop, no ale dzięki temu nie widać tego na filmie. Jeśli chodzi o ostrość, jest naprawdę bardzo dobrze, właśnie porównywalne bardziej z obecną L-ką niż z tym tańszym obiektywem, dlatego naprawdę jest bardzo dobrze. Są takie niuanse, jak właśnie brak tej osłony, no mnie to osobiście troszkę odstrasza, szczególnie, że nie wydajemy mało na ten obiektyw. Może dla Canona to jest budżetowy obiektyw. No ja do ostatniego obiektywu chyba 24 udało mi się kupić nową gdzieś tam od kogoś, kto sobie chyba pomylił i kupił nie to, co trzeba. Do 16 i 35 no to zamawiałem na AliExpress. Ale jeśli chodzi o ostrość, jak się pojawi możliwość przetestowania tego obiektywu, no to na pewno go sprawdzę w akcji. Chociaż tak mówię, ja jestem tutaj zwolennikiem lekkich obiektywów, szczególnie, że ja tej ogniskowej na weselach na przykład bardzo rzadko z tego obiektywu korzystam, ze względu na to, że jest on za szeroki, chyba że mam no bardzo ciasno, jeśli chodzi o zdjęcie grupowe, ale no nie lubię tego ze względu na to, że on bardzo rozciąga na brzegach kadru. Samą funkcjonalność jest naprawdę bardzo fajnie i wydaje mi się, że ten obiektyw będzie wart zakupu dla osób, które nie mają jeszcze szerokiego kąta, a chcą coś bardziej uniwersalnego niż na przykład stałka. No ja akurat tej ogniskowej używam najczęściej na wyjazdach, bo szczególnie, że teraz w aparatach, w telefonach mamy właśnie ten ultra szeroki. Ja korzystam z tej 16 f2.8, no i dodatkowo mam do tego 50 1.8 RF, dzięki temu unikam adaptera, który no jednak powiększa nasz zestaw. No i ze swoim aparatem spokojnie mogę jeździć na wyjazdy. Na przykład jeśli ktoś ma konstrukcję jak Canon R8, czy Canon RP, czy Canon R, gdzie nie mamy tej stabilizacji, no to w tym przypadku ten obiektyw ze stabilizacją no to będzie tutaj nas ratował i powodował, że tą stabilizację będziemy mieć. Raczej myślę, że nie ma sensu kupować tego obiektywu do matryc APS-C, bo tutaj no jednak lepiej wybrać coś innego. Myślę, że też tutaj, ponieważ Canon dopuścił Sigmę i Tamrona, jeśli chodzi o te mniejsze, o tą mniejszą matrycę, no to tam raczej będą się jakieś ciekawsze konstrukcje pojawiały, więc tutaj raczej będą na ten obiektyw patrzyli użytkownicy pełnej klatki. Daj w opisie znać, co ty o tym sądzisz w komentarzu, bo naprawdę jest to ciekawa konstrukcja. Tak jak mówię, ja wiem, że będziemy patrzeć na to przez pryzmat ceny i porównywać właśnie do na przykład Tamrona tego 17-28. No i tutaj wszyscy od Sony będą tutaj pewnie się troszkę naśmiewać, że taki drogi, no ale trzeba pamiętać, że to jest obiektyw natywny. Gdyby Sony wypuściło też taki obiektyw, no to w tym przypadku ta cena też by była dużo, dużo wyższa. No a tu jeszcze mamy wbudowaną stabilizację, więc jest to cena, no Canon na pewno jest drogim systemem, jeśli chodzi o szkła, ale nie jest tak źle, bo jak są jakieś cashbacki czy coś, to naprawdę można fajną promkę upolować. A jeśli zajmujesz się fotografią ślubną lub planujesz, to w opisie, ewentualnie w komentarzu znajdziesz link do takiego darmowego fotowyzwania czterodniowego, gdzie omawiamy więcej, jeśli chodzi o tematy fotograficzne.